Boże jedyny, ja jestem uzależniona od mięty. To jest mój trzeci twaluszek, czyli chyba już ósma <laughs> filiżanka dzisiaj. No po prostu uwielbiam miętę i to jest moja ulubiona. Wiem, że są jakieś takie bardziej, że wiecie, lepiej włożyć własną, ale to jest moja ulubiona mięta. Żadna inna nie smakuje mi jak ta. Nie wiem, czy ona jest dobra, czy nie wiem, jedynie to, że po tej miętce naprawdę mój brzuch jest zadowalający i następnego dnia mnie nie boli, nie mam żadnych, wiecie, wzdęć ani nic. Więc więcej miętki, czyli więcej dobroci. Wiem, że na pewno byłoby jeszcze lepiej, gdybym nie piła jej z cukrem, bo ja bardzo też lubię miętkę z cukrem, ale czasami piję z, czasami piję bez, ale no raczej wolę z po prostu. <laughs> Ja wiem, że to nie jest super zdrowe, no ale no po prostu pychota. Dobra, kochani, zaczynamy nowego vloga. Zaczynamy od kolagenu, bo trzeba go zużyć. Udało mi się tutaj dzisiaj ubrać. Dzisiaj ma być 20 stopni, ale nie ma być jakoś super słońce. I teraz pytanie, co tu założyć, żeby po prostu nie zmarznąć, tym bardziej, że mam klientkę. Ale myślę, że pójdę w to, co wczoraj, czyli bluza i krótkie spodenki, bo to się najlepiej po prostu nosi. Naleśniki to jest jedyny przepis, którego nie zapominam i wiem, co dodawać po kolei. Także no jedyny przepis taki. O matko, co ja tu mam? Jakieś czerwone. Masakra. Zdecydowanie team ruloniki, nie takie trójkąciki, tylko właśnie takie zwijańce. Oni po prostu idealne. Ja w ogóle mam taki przepis z Ania gotuje i zawsze sobie <laughs> zmniejszam jakby ilości produktów i wtedy wychodzą mi po prostu <laughs> 4 naleśniki akurat na mojej patelni, także wtedy idealnie po prostu dla mnie, chociaż już ten, wiecie, ostatni jest zawsze taki, no już przymusowy do zjedzenia, ale nie będę marnowała, więc no, tak się to prezentuje. Oczywiście do tego to, co ostatnio oglądam, czyli Ginny and Georgia. Proszę bardzo.
I serdecznie zapraszamy.
Dla mnie dwie paczuszki, więc możemy je w sumie razem teraz otworzyć. I to są chyba rzeczy właśnie do paznokci, bo tylko takie zamawiałam, także do dzieła. Zamówiłam pilniczki, tak jak to zawsze. I przyszły mi chyba złe. A zamówiłam, uwaga, chyba 30 tych pilniczków. A dostałam ich więcej. Zaraz wejdę na Amazona, <laughs> bo przez Amazona zamawiałam. I okaże się. Myślę, że zamówiłam jakby jeszcze raz ponownie zamówienie i tak dalej, ale jakby przekierowało mnie jakby do innych pilniczków. Niby to są też z Aby i tak dalej i wszystko jest ok, tylko te są 240 na 180 na 240, a tamte miałam 100 na 100 na 180, więc trochę będę nad tym ubolewać, bo czasami tej setki używałam tam no do jakby na przykład do linii bocznej, jak miałam trochę więcej produktu albo coś, żeby podpiłować. No i <laughs> dupa. No ale jakoś będę z nimi dawała radę. Ważne, że jest to 180, nie? Ale o Jezu. Nie spojrzałam po prostu i 50 pilniczków muszę teraz zużyć po prostu. A tutaj przyszedł mi Nail Prep z Victorii Wyn. Nie wiem, po co w takim wielkim kartonie mogliby dać, wiecie, w kopercie, no ale trudno. Także mam tutaj nail prep i jeszcze dzisiaj ma mi przyjść jedna albo dwie paczki. Między drugą a czwartą ma przyjść paczka, dwie paczki i jeszcze ogólnie jedna ma też przyjść 11 września, też nie zauważyłam, z patyczkami. No ale mam jeszcze patyczki, więc spoko. Dzisiaj mają mi przyjść jeszcze szczoteczki, takie do kolorów, wzorniki i primer bezkwasowy, bo ostatnio mi jeden przyszedł, ale jeden do salonu, no a tu mam nail prepa, także wszystko mam. To po prostu ogarnąć i dobra, zabieram się do roboty, mniej gadania. Tak, niedawno wstałam i chce mi się już spać. <laughs> Także no tak mam, jeszcze tym bardziej jest taka pogoda nie za ciekawa, bo jest pochmurno po prostu. Ale jak sobie teraz to wszystko ogarnę, pójdę na spacer i mam nadzieję, że mi przejdzie, wiecie, trochę się dotlenię. Jednak to może zadziałać <laughs> dobrze na mnie. Dzisiaj mam już gotowe lakiery na sprzedaż, trochę ich jest, nawet ze wzornikami będę dawała. Po prostu takie bardzo podobne kolory do siebie. Wiem, że klientki też jak mają mniej trochę wyboru, to jest lepiej. I będę wszystkie kolory układała już nie tak, że firmami, tylko kolorystycznie. Bez sensu, żeby było nie wiadomo ile kolorów, a zawsze jak dochodzi do tego, że po prostu wiecie, wybierania kolorów, to wybierają i wybierają i wybierają, więc to jest po prostu bez sens i te lakiery też nie zużyją się po prostu wszystkie. I potem wiecie, termin ważności i koniec i trzeba je po prostu wywalać. Bezsens totalny. Gorsza rzecz, bo trzeba te wszystkie lakierki kolorystycznie ze sobą poukładać, ale chyba zacznę od czerwieni, bo będzie mi po prostu chyba najłatwiej. Się prezentują dwa pudełka lakierów ze swatchami, więc ja dzisiaj będę wystawiała sobie na Marketplace, na moim profilu, więc może ktoś kupi. Porobione lakiery tutaj, proszę bardzo, odłożone tak samo wzorniczki i przechodzimy do tej szafeczki. Wszystkie, które mi tutaj zostały, nawet nie liczę, nie wiem ile, może około stówki jest tych wszystkich lakierów. I tutaj zostały mi jeszcze te, które ostatnio nowe przywiozłam i które tutaj jeszcze miałam. Tylko czekam na wzorniczki, dosłownie dzisiaj mają przyjść, więc dzisiaj sobie je tutaj ogarnę i po prostu jakoś tak wszystko ułożę, żeby Weszło to po prostu tutaj i pewnie jakieś pilniczki czy coś tutaj po prostu wszystko przełożę, żeby to tak nie było wszystkiego na wierzchu i będzie pięknie ogarnięte w końcu. Nigdy w sumie chyba tak dokładnie nie pokazywałam mojego stanowiska. Tutaj mam wzorniczki, tutaj mam taki holderek na telefon. Dwie lampy, bo ja robię na dwie lampy. Tutaj mam frezarkę z Exo w sumie. Czaić się będę właśnie na maratona, bo wiem, że są bardzo wytrzymałe. Tutaj taki zestawik pierwszego użytku, oliwka, cleaner i tak dalej. Tutaj coś do przeczyszczania, wiecie, pyłu, chociaż już mi się kończy. Talk do wysuszenia skórek. Tutaj mamy waciki, moje pędzeleczki wszystkie i też zamówiłam właśnie nowe i mi przyjdą, bo już jednak tam końcówka <laughs> jest żywotności. Tutaj mam pochłaniacz, no i też bardzo bym chciała mieć pochłaniacz wbudowany w biurko, no ale to jeszcze na to trzeba chwilę poczekać. No i tak się prezentuje moje biurko. Tutaj mam wszystkie kable, które zawsze tak jakoś sobie ładnie ułożę, że podchodzą mi po prostu ładnie do kontaktu. No wiecie, to jest robienie pazurków w domu, w salonie jest trochę też inaczej. A i jeszcze mam tutaj lampę z Ikei, hopa. W salonie jest trochę inaczej, no jest tam więcej miejsca, w domu wiadomo jak w domu. Ale i tak uważam, że jest bardzo fajne ogarnięcie. Tutaj mam bardziej rzeczy takie wysterylizowane narzędzia, żele, bazy i tak dalej. Tu akurat mam pilniczki, bo mi się nie mieszczą, właśnie dlatego tam fajnie będę miała miejsca trochę więcej. Jakieś ozdoby, tam lakiery, jakieś rzeczy do sterylizacji. Tutaj dwa cleanery, bo jeden już się kończy, drugi mam w zapasie. Barbicide do dezynfekcji. O, tutaj mam właśnie taki pojemniczek do dezynfekcji. O, i jeszcze to musi być tutaj. Będzie potrzebne mi dzisiaj. I tak się prezentuje to. I dlatego te rzeczy będą pochowane. Tu mam w ogóle rzeczy do brwi. Jeszcze nie robię, niedługo będę robiła, ale już mam gotowe.